Mówiłem im, że się rozbijemy, a nie chcieli słuchać. No cóż, przynajmniej jestem obok jakiejś wyspy. Myślę, że możemy sprawdzić, co udało nam się zgarnąć ze statku. Wędka. Przydatne urządzenie służące do łowienia ryb. Dzięki niemu możemy się pożywić, dlatego wyrzucimy ją do wody i będziemy jeść piasek. Schab. Bardzo pożywny. Musimy go racjonować, aby starczył jak najdłużej. Dlatego go teraz zjemy, żeby inny rekin go nie zjadł. Dywan. Nie mam pojęcia, co on tu robi, ale musi mieć jakiś powód, skoro go wziąłem. Wybrałem go zamiast moich członków ekipy. Oby było warto. A w plecaku? Sprawdźmy, co w nim mamy. Same niepotrzebne rzeczy. Diamentowy miecz, kilof, siekiera, łopata, racja żywnościowa, mapa, latarnia, kompas, zapalniczka, latarka. Komu to potrzebne? Dlatego spróbujmy znaleźć kopalnię, bo każdy wie, że Rozbitek kocha opalać się właśnie w jaskini. A niech cię, i się udało. No, co prawda kopalnia już przejęta przez kilka ryb, ale myślę, że jak ja im wejdę, to nic się nie stanie. Widzę jakieś pożyteczne rudy. Może spróbuję je wykopać. Może się przydadzą do budowania się, jakiegoś zrobienia szałasu, schronu. Jakoś udało mi się przeżyć. Wybudowałem schronienie. No, co prawda dość prymitywne, gdyż materiały w kopalni nie były zbyt obfite. Ale coś się udało wybudować. Najgorsze jest to, że w moim domu dość mocno wieje, ale da się do tego przyzwyczaić. Okazało się, że pod wyspą była zakopana biedronka, dlatego poszedłem zrobić zakupy, jednak kazali mi zapłacić, jako że nie miałem pieniędzy. Powiedziałem im, że jestem youtuberem i dali mi kilka palet kurczaków i zupek chińskich. Najgorsze jest to, że termostat mi się zepsuł w lodówce. Dzwoniłem po elektryka, ale powiedział, że nie chce przyjechać. Dość za daleko. Ciekawe czemu. A jednak opłacało się wziąć dywan. W końcu fajne uczucie pod stopami. Dywan lepszy od członków ekipy. Nie do wiary. Dlatego teraz pójdę spać i pomyślę, jak uciec z tej wyspy. Pewnie zastanawiacie się, co ja tu robię. A robię to, gdyż uciekam z wyspy. Moim prywatnym jachtem. Być może nie jest idealny, ale dzięki temu mogę uciec do cywilizacji. W końcu będę mógł obejrzeć Breaking Bad na Netflixie.